Witam, z tej strony Cortez, CraftMine T V. Dzisiaj chciałbym wam pokazać y, seeda. Ogólnie będę nakręcał y, poradniki z seedami y, na samym początku tego kanaliku. Y, pierwszy y, już wam pokazuję, tylko wziąłem sobie bonusową skrzynię na sam początek. Y, z tej racji, żebym nie musiał y, craftować, żeby to nie zajmowało czasu na craftowanie. Ogólnie bez craftowania i by się też przeżyło. O Boże, trzeba to tu wrzucić, yy, wrzucimy. O dobra, pochodnie może sobie zbierzemy jeszcze jedną. O, widzę, że będę musiał, jednak pierwszy poradnik to jest głównie testowy. <clears throat> Gdyż tu widzę, że już występują jakieś problemy z F P S-ami, które będzie trzeba zniwelować. No więc tak, wracając do tego seeda, respimy się w tym lesie. Następnie wchodzimy najlepiej sobie tutaj i patrzymy, gdzie się znajdujemy. O, jestem w tej lokalizacji. O, właśnie niedaleko nas jest N P C Village, gdzie możemy znaleźć schronienie na naszą pierwszą nockę. Ale tu nie o to chodzi. I na sam-, mm, o Boże. Jeżeli chodzi o tego seeda właśnie, teraz zmierzam do takiej jakby świątyni, gdzie znajdziemy dla siebie diamenty, sztabki złota i kości. Dia-, te, ja mówię, diam-, no tak, diamenty już mówiłem. Sztabki złota, sztabki żelaza. Mm, e, I tutaj, momencik. Już, już jesteśmy tutaj już. O, dobra. To nie jest też takie proste, ponieważ mogą pojawić się moby. Co ja robię? Dobra. <clears throat> Będziemy musieli się pobawić, bo to może być creeper. Dobra, wejdziemy tutaj, zobaczymy, co tutaj się nam święci. Nie widzę, nie widzę, żeby tu ktoś lub coś się pojawiło. Może jeszcze przejdziemy tu na wszelki wypadek. Nie, nie ma nic, no dobra. No więc wracając do rzeczy. Mm, krokiem teraz rozkup-, rozkupujemy... O Jezus, ciągle mi się myli. E, rozkupuję, rozkopujemy, Boże drogi. I tu widzimy już taką jakby, taki kraterek mini. Dobra, kopiemy. No najlepiej byłoby... O, bo mam inny pomysł. Chwileczkę mi to zajmie jeszcze. Poczekajcie, bo, mus, bo trzeba się jakoś tam dostać, od, od razu mówię, nie radziłbym tam skakać i zaraz wam powiem dlaczego. Jak pewnie wiecie, w tego typu świątyniach zawsze na dole <clears throat> zabezpieczone to wszystko jest T N T. Jeżeli wejdziemy i tra-, trafimy na płytkę, No to wys-, wybuchniemy. I ewentualnie możemy zrobić taki manewr, że skaczemy blisko tej ścianki. Jak widać, nam się nic nie stało. I teraz proszę, następnie trzy diamenty, sztabki złota trzy, kości. E, następnie tu proszę, następne dwa diamenty i dwanaście sztabek żelaza. Następne osiem. Tu mamy, co tam jeszcze było, bo nie zwróciłem uwagi. A, kości to się tam mogą na coś przydać. Następnie tutaj jeszcze jedna sztabka. Jak widzicie, na samym początku startujemy z ośmioma sztabkami złota, diamentem, eh, pięcioma diamentami <laughs> i sztabką żelaza. Teraz trzeba się jakoś stąd wydostać, ale zanim się wydostaniemy, jeszcze chciałbym wam zademonstrować T N T, które możemy zebrać. A wiadomo, <clears throat> zawsze coś tam pomoże i zawsze ja tam zbieram bynajmniej. Oczywiście tu możemy też troszeczkę pobawić się, mm, kopiąc, y, gdyż już zauważyłem, że można znaleźć tutaj rudy żelaza. No ale teraz nie będę tego demonstrował. Teraz podskoczymy sobie wyżej. Okej. O dobra, zmarnujemy tą wełnę, ona tam w tym paradniku na mnie... O Jezus, co ja robię? Dobra. To teraz, skoro mamy te nasze boskie rzeczy, jak wiadomo, na start jest to bardzo przydatne. Taki pak. To i teraz uda-, z tego miejsca udajemy się do N P C Village. Tędy. Jak widać, wszystko to odbywa się, e, w niedalekim odstępie od naszego respawna. E, właśnie jeżeli chodzi o tego seeda, nie wiem też, e, skąd go wyrwałem. Gdzieś go miałem zapisanego w seedach. O, proszę bardzo, tu jest już N P C Village. Miałem gdzieś go, wracając do tematu, miałem go gdzieś zapisanego, nie wiem skąd. Gdzieś go wziąłem i akurat mi się takie coś fajnego tu przytworzyło. O, tu widzicie, mamy pszenicę i tak dalej, i tak dalej, domki. W, do-, w domkach raczej nic nie będzie. To jest tak na pierwszą noc, żebyście się mogli schronić, zebrać surowce. Ojejku. I tak to właśnie wygląda. Domki są takie. O, mam tutaj widziałem też w jednym, że mamy gdzieś, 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 yy, poczekajcie. Skrzynkę do kraftowania. Momencik, o właśnie jest. I możemy sobie, ojejku, spokojnie kraftować. No to jeżeli chodzi o ten seed, to by było na tyle. Ogólnie bardzo fajna okolica. Y, Gdzieś tu widziałem jeszcze zwierzęta, ale o właśnie tutaj są. Tylko że w większych ilościach, nie wiem gdzie teraz się po-, o, tam są, tam są, no możemy tutaj się pobawić. Ciekawa okolica, jednym słowem. Mm, wioseczka no nie jest za duża, mała, mała N P C Village.
Ale możemy na początek bardzo fajnie tutaj pobawić się i zacząć grać. Gdzieś tutaj w ogóle jeszcze są lochy, tylko nie mogę ich aktualnie znaleźć, teraz ich tutaj szukam. No ale to już nie będzie. Najwyżej jak je znajdę, to w następnym, następnym odcinku. No słuchajcie, więc żegnam się z wami, mi-, miłej zabawy z tym seedem. Jeżeli macie jakiś seedy, możecie podesłać do mnie na maila, którego wrzucę pod opisem kanału, yy, tak zarówno jak i seeda. No to żegnam się z wami, trzymajcie się, cześć.